Myślę, że y, nawet jeśli ktoś nie ma zwierząt, ale jest dobrym człowiekiem, to nie wyobrażam sobie, żeby mógł skrzywdzić e, e, zwierzę, e, a w tej chwili już nawet jeść. I powiem wam, że ja od piętnastu lat nie jem mięsa. Zdarza mi się czasem bardzo rzadko, e, kiedy już naprawdę w karcie menu gdzieś tam w Polsce, w trasie, e, nie ma nic innego, chociaż zawsze jest jakaś alternatywa, ale powiedzmy, że e, czasem się skuszę, ale jest to zawsze w postać e, nie, nie kawałka mięcha, tylko o, na przykład coś w pierogach jest albo w gołąbkach, tak? Jakiś dodatek mięsny. Natomiast będąc świadomym i empatycznym człowiekiem w dzisiejszych czasach, myślę, że bycie dobrym dla siebie i również dla zwierząt pokazuje, jakim jesteśmy narodem, jakim jesteśmy człowiekiem. Gdzieś to podsumowuje na, na, naszą, nasze bycie humanistą i, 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 i dobrym człowiekiem po prostu. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś mógł z premedytacją zadać zwierzęciu cierpienie. Wiem, że tak się dzieje i wtedy budzi się we mnie prawdziwa lwica i uważam, że czasami zwierzęta są lepszymi przyjaciółmi <laughs> niż, niż ludzie po prostu. Nie wyobrażam sobie też życia bez zwierząt i gdybym nie miała moich cudownych kotów, które mi towarzyszą od rana do wieczora, które patrzą we mnie, które są czułe, które są ciche, cierpliwe, kochające, wzruszające. Nie wiem, jak moje życie uczuciowe, emocjonalne by wyglądało. One naprawdę łagodzą każdy mój stan. Na szczęście jest trochę ustaw, które szanują prawo zwierząt i można je egzekwować, można skazać za okrucieństwo nad zwierzęciem właściciela, można mu odebrać zwierzę. I to, a to wszystko jest możliwe dlatego, że ludzie na to zwracają uwagę i reagują. I wiedzą, dokąd się zg-, dokąd pójść i zgłosić problem. Więc to jest duża naprawdę e, chyba mm, zasługa wszystkich akcji, wszystkich fundacji, które działają na e, rzecz zwierząt, które odwiedzają przedszkola, szkoły, no teraz nie, ale, ale e, uczenie dzieci miłości do zwierząt i szacunku, które, o, o którym ja śpiewałam w piosence Kochaj czworonogi wieki temu, y, naprawdę ma sens i nigdy nie jest e, m, za dużo e, słów i za dużo mm, e, czasu na antenie, żeby o tym mówić i pomagać zwierzętom.